Szósta część obłędnego cyrku bije rekordy popularności w internecie. Dlatego w dzisiejszym odcinku rozwikłamy wszystkie mroczne zagadki obłędnego cyfrowego cyrku. Zagłębimy się w najdrobniejsze szczegóły, które mogłeś przegapić i nie zobaczysz tego u nikogo innego. Nie przegap także szansy na trzydzieści złotych P S C. Jedyne co musisz zrobić, to napisać w komentarzu słowa zagadki cyrku oraz podbić ten film. To nowa funkcja na YouTubie, która podbija zasięgi. Także będę bardzo wdzięczny, jeśli to zrobisz. Jedziemy z tym śledziem. W jednej z ostatnich scen, w której odbywa się gala nagród dla faworytów, w pewnym momencie Jax opuszcza salę, bo źle się poczuł i idzie do toalety. Kiedy pochyla się nad zlewem, na drzwiach do kabiny możemy zauważyć ledwo widoczny napis Chill Felix. Najlepiej widać go, gdy rozjaśnimy ten kadr w specjalnym programie do obróbki zdjęć. Wtedy już nie ma wątpliwości, co jest widoczne. W internecie możemy znaleźć teorię, w której ludzie uważają, że jest to prawdziwe imię Jaxa, że tak naprawdę nazywa się Felix. Myślicie, że nasz króliczek coś jeszcze przed nami ukrywa, skoro sam powiedział, że robi w cyrku wszystko pod content?
Robię to, bo to śmieszne! Bo ja jestem śmieszkiem!
To może jego imię też brzmi inaczej. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Może macie na to jakąś swoją teorię. Oglądając odcinek szósty, coś mi nie pasowało. Zauważyłem, że każda z postaci ma w oczach te same odbicie. Wydawało mi się to totalnie nieprzypadkowe, więc zacząłem grzebać. Wszyscy mieli takie samo odbicie jakiegoś okna, niezależnie od pomieszczenia i oświetlenia. Zawsze było tak samo. Jax, Pomni, Kinger, Ragatha, Gangle, Zooble, to wszystko widzicie właśnie na ekranie. Nie dałem za wygraną i zacząłem kopać. I wtedy eureka! Obejrzałem po raz kolejny pierwszy odcinek cyfrowego cyrku. W jednej ze scen znalazłem obraz na ścianie z tym samym odbiciem. Wtedy już wiedziałem, że to nie jest przypadek. To po prostu szalone, bo później zobaczyłem, że odbicie wygląda dokładnie jak okno odbijające się na ścianach na końcu odcinka pierwszego. Myślę, że może to oznaczać, że każda z tych postaci podświadomie chciałaby wydostać się z cyfrowego cyrku. Mimo że nie mówią o tym tak głośno jak Kaufmo, który oszalał. Boją się tego, że się zabstrakcą, a ponieważ jest to tak spójne i przemyślane, musi być wskazówką co do przyszłego zwrotu akcji. Także w kolejnym odcinku kto wie, co się wydarzy. To tylko moja teoria, ale wy możecie napisać swoją na ten temat lub czy zgadzacie się z moją.
Na jednym z pistoletów mniej więcej w czwartej minucie i pięćdziesiątej piątej sekundzie filmu znajduje się ukryta wiadomość,
Dobierzcie się w parę, macie trzy życia, ostatni żywi wygrywają. Pasi!
która wydaje się być napisana alfabetem Gaslight District. To tajemniczy i fikcyjny alfabet, który był używany w animacji The Gaslight District. Co ciekawe, tę animację wyprodukował Glitch Productions, więc jest to ten sam producent co cyfrowego cyrku. I tutaj całość nabiera jeszcze większego sensu. Na razie nie udało się nikomu rozszyfrować, co tutaj jest napisane, żeby miało sens. Ale gdy tylko się dowiem, to na pewno was o tym poinformuję. Dlatego subskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę, żeby tego nie przegapić. Może ktoś z was go rozszyfruje. Tutaj macie małą ściągawkę. Każdy symbol odpowiada literze z angielskiego alfabetu. Kiedy Jax i Pomni się kłócili, Jax powiedział: bo ty też chcesz mnie obwiniać za coś, za co wszyscy mnie obwiniali?
<laughs> No tak! Bo ty też musisz mnie obwiniać za coś, za co wszyscy mnie obwiniali! Ty nawet go nie znałaś! Nie wyobrażasz sobie, jacy oni są przed zabstrakceniem! Nie jest miło być wtedy przy nich! Wcale nie! Ty... Ty...
Ja... Przepraszam.
No ba, że tak.
Widziałem mnóstwo rozmów o tej scenie, ale wszystkim wydaje się, że mówią o Ribbicie. Podczas gdy ja jestem przekonany, że Jax mówił o Kaufmo. Nie wiemy nic o Ribbicie, poza tym, że był przyjacielem Jaxa. Właściwie, o ile nam wiadomo, Pomni nawet nie wie, kim jest Ribbit. Ale wiecie, o kim wiemy pewne rzeczy? O Kaufmo. I wiecie co? Większość tych informacji pokrywa się z tą właśnie rozmową. Wiemy, że Kaufmo był zdenerwowany, że nikt nie śmiał się z jego żartów. Według Kingera Kaufmo gadał też o wyjściu z cyfrowego cyrku non-stop. Stało się to jego obsesją i przez to najwyraźniej oszalał. Więc jego niekończące się gadulstwo o wyjściu i ewidentna gorycz wobec reszty członków cyrku, że nie śmieją się z jego żartów, malują jasny obraz. Pozostali mieszkańcy cyrku po prostu niezbyt go rozumieli i nie czuli się komfortowo, będąc w jego towarzystwie. Dlatego się zabstrakcił. To właśnie to opisywał Jax, że właśnie tak ludzie się zachowują, zanim zaczną się abstrakcić.
To dlatego nie było cię na pogrzebie Kaufmo?
Po prostu nie chodzę na pogrzeby!
Ta, wierzę w to. No bo się boisz. Boisz się tego, że pokażesz jakieś ludzkie emocje.
Boję się, że zanudzę się na śmierć.
Czy przeszło ci kiedyś przez głowę, że może ludzie dlatego się w ogóle abstrakcą?
<laughs> No tak! Bo ty też musisz mnie obwiniać za coś, za co wszyscy mnie obwiniali! Ty nawet go nie znałaś! Nie wyobrażasz sobie, jacy oni są przed zabstrakceniem!
Nie wspominając już o tym, że dosłownie przed chwilą wspomnieli o pogrzebie Kaufmo. Nie Ribbita, tylko Kaufmo. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego tak wiele osób uwierzyło, że mówią tutaj o Ribbicie, skoro cały kontekst pasuje po prostu do Kaufmo. Jax to postać, którą wielu z was uwielbia, ale mam dla was złą wiadomość. Jax jest najbliżej tego, by się zabstrakcić. Jest to wyraźnie widoczne podczas końca odcinka, kiedy doznaje jakiegoś rodzaju abstrakcyjnego ataku paniki.
Boże, jak ty wyglądasz?
Myślę, że możemy przewidzieć, kto doprowadzi go do abstrakcji. Jax znęca się nad wieloma postaciami, ale Ragatha wydaje się być osobą, która stawia mu czoła najbardziej.
Doskonale wiem, co chcesz zrobić z Pomni i nie uda ci się to! No wiesz, zbliżanie się do Pomni? By ją zepsuć? Czekaj, nie, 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 czekaj, czekaj!
Kłóci się z nim bardzo często. Myślę więc, że Ragatha celowo lub przypadkowo będzie tym, który popchnie Jaxa w stronie abstrakcji. Doprowadzi to do ujawnienia pokoju Jaxa i tego, jak bardzo był szalony. Uważam, że będzie to największy problem w kolejnym siódmym odcinku Cyfrowego Cyrku. I na tym będzie się on opierał. Czy będę miał rację? Przekonamy się już niedługo. Zooble w jednej ze scen pyta Ragathę, czy ma jeszcze trochę sosu głupoty.
Masz może resztki tego głupiego sosu?
O czym to ja? A tak!
Na początku nie wiedziałem, o co z tym chodzi, ale na gali nagród pod koniec odcinka widzimy Zooble, która wstrzykuje sobie ten dziwny sos do oczu i leży prawie nieprzytomna. Ten sos głupoty to jakiś pewnego rodzaju mechanizm radzenia sobie z trudnymi sytuacjami, gdy nasi bohaterowie chcą po prostu się wyluzować. Niby Ragatha taka grzeczna i nieśmiała, ale sos głupoty najwyraźniej miała. To ciekawe rzeczy mają w tym cyfrowym cyrku. To chyba każdy z was musi przyznać. Mały szczegół czeka na nas w punkcie siódmym. Kiedy Jax i Pomni gonią Kingera i znajdują go w ciemnym korytarzu, to drzwi mają zawiasy po złej stronie. W prawdziwym życiu nie moglibyśmy ich po prostu otworzyć. Jest to prawdopodobnie błąd w animacji, którego nie zauważyli twórcy, więc nawet takie rzeczy możemy w cyfrowym cyrku wypatrzeć. No któż by się spodziewał. Ty za to zauważ suba z dzwoneczkiem na tym kanale i obejrzyj te dwa filmy. To bardzo ważne.